Cześć, nazywam się Maciej Ramisz.
Cześć. Moje pierwsze pytanie brzmi, kiedy pierwszy raz poczułeś, że muzyka to coś więcej niż hobby, że to część ciebie?
To było bardzo dawno temu, chyba gdzieś koło, znaczy moment, kiedy zacząłem szkołę muzyczną, to mógł być pierwszy taki moment, czyli jak miałem gdzieś tam 7 lat, ale wtedy jeszcze nie za dużo, nie za bardzo miałem, moja świadomość jeszcze nie była za bardzo wydojrzalona, więc to mógł być pierwszy moment, a kolejny gdzieś tak około 14-15 roku życia, kiedy się zacząłem interesować muzyką gitarową. No i już wtedy chciałem gdzieś tam skakać po scenie i po prostu robić to, co w sumie teraz robię. I no więc takie dwa momenty, myślę, że to były takie znaczące dwa momenty, kiedy poczułem, że to się zaczyna zamieniać w coś więcej niż pasję i chciałbym, żeby było czymś więcej niż pasja.
Minął rok od wydania twojej debiutanckiej płyty Lepiej późno niż w ogóle. Powiedz mi, czy coś byś w niej zmienił, czy raczej zostawiasz ją taką, jaka była wtedy, jako zapis takiego konkretnego etapu w twoim życiu?
W zupełności zostawiam ją tak, jak została nagrana. Jakby w życiu muzyków, artystów, twórców, każde dzieło, które się stworzy, każda rzecz, którą się stworzy, zawsze po jakimś czasie, po spojrzeniu na nią powoduje takie uczucie, że chciałoby się coś w tym zmienić, bo to tylko jest wynik tego, że my się też zmieniamy po prostu z czasem jako ludzie. Natomiast ja to traktuję, staram się to traktować jako formę takiej kartki z pamiętnika i to jest właśnie kartka z pamiętnika z tamtego czasu i taki byłem, tak wyglądałem, chociaż minął rok, więc jeszcze na to nie patrzę aż w taki szeroki sposób, ale zdecydowanie nic bym nie zmieniał, ale na pewno zawsze wyciągam jakieś wnioski z tej przeszłości i myślę, że też już teraz mam taki etap, że na pewno drugiej takiej samej płyty już nie nagram. Więc tak.
W takim razie powiedz mi, jak odbierasz takie nietypowe miejsca koncertowe jak dzisiejsze, czyli Osada Leśnego Dziada? Co innego się wtedy dzieje między tobą a publicznością?
Tego jeszcze nie wiem, co się będzie działo pomiędzy mną a publicznością, choć ten wywiad raczej już jest po tym zdarzeniu, natomiast my jesteśmy jeszcze przed tym zdarzeniem magia kina i telewizji.
<laughs>
Natomiast no, każdy z takich miejsc no jest, wiesz, jest wyjątkowe. Gram trochę po środku niczego, a znaczy jestem trochę po środku niczego, a za chwilę w tym niczym pojawią się ludzie, dużo ludzi pewnie i no i myślę, że będzie ciekawe. Nie, oczywiście nie jestem w niczym, jestem w osadzie Leśnego Dziada, natomiast no, wiesz, co mam na myśli, więc tak, no.
Rozumiem, tak. A czy jest jakiś koncert, który szczególnie zapadł Ci w pamięć z innego powodu niż frekwencja?
No pewnie gdzieś tam są w pamięci takie koncerty. No, gdzieś tam jakiś czas temu, znaczy z takich najświeższych to na pewno kilka koncertów temu miałem taki koncert, gdzie grałem, gdzie ludzie byli totalnie w ogóle, o takich rzeczach ludzie nie mówią bardzo często, bo raczej mówi się o jakichś rzeczach, które są trochę jakimś taką formą sukcesu i tego, jak pomyślnie się coś udało, ale jakby zapamiętujemy też czasami te gorsze momenty i ja właśnie tak w przeciągu ostatniego tygodnia grałem też taki koncert, gdzie ludzie w ogóle nie byli zainteresowani tym, co się działo jakby z mojej strony, tylko byli zainteresowani napojami procentowymi na stole i rozmowami pomiędzy sobą, więc na pewno taki koncert zapamiętałem z ostatniego czasu, a tak to no, ogrom tych koncertów zagraliśmy i no, różne były sytuacje. Pamiętam, że kiedyś gdzieś tam jak graliśmy z zespołem Happysad, ktoś rzucił kebab na scenę, w ogóle zawinięty w foliałkę.
<laughs>
Różne, ogrom jakichś sytuacji, a są też koncerty, o których nie pamiętam, bo też ich było dużo, ale więc no ciężko tak wybrać jeden jakiś moment, no więc tak.
Rozumiem. A co Cię inspiruje poza muzyką? Książki, filmy, ludzie, jakieś codzienne rozmowy?
Właśnie <laughs> to, co powiedziałaś trochę. Nie ma jakby jednego źródła w przypadku jakby moim inspiracji, bo to jest jakby właśnie film, książka, inna muzyka, ludzie, rozmowy. Ciężko powiedzieć, wszystko, miks tych rzeczy, które po prostu gdzieś tam wpływa i gdzieś tam wpada w te moje filtry i później gdzieś tam ja odfiltrowywuję część z tych rzeczy i po prostu przerzucam je dalej na swoje właśnie tworzywo.
Dobrze. A jaka Twoja piosenka najlepiej opowiada o Tobie dzisiaj?
Każda. No to jest ten problem w moim przypadku. Zdecydowanie najlepiej dzisiaj opowiada o mnie piosenka, która jest gdzieś tam jakąś moją ostatnią piosenką. Tej piosenki jeszcze nie ma w sieci, bo jest na dysku mojego komputera.
I pewnie wyskoczy gdzieś tam na świat pewnie za jakiś rok, może dwa, a może wcześniej, mam nadzieję, że wcześniej. Więc najbardziej odpowiadają za mnie i rezonują te piosenki, które powstały gdzieś jakby na przestrzeni ostatnich dni, tygodni. No, ale te, które gram też aktualnie z tej płyty, właśnie Lepiej późno niż w ogóle, gdzieś tam też, ale nie ukrywam, że to też jest już trochę taki zamknięty rozdział. Oczywiście rozdrapuję te blizny, grając każdy kolejny koncert. To też już ma jakiś swój czas i ja już ten czas gdzieś tam zamknąłem w jakiś sposób i tak więc tak. No. <laughs>
Dobrze, dziękuję Ci za odpowiedzi na moje pytania, a ja zapraszam Was do zobaczenia relacji z dzisiejszego koncertu Macieja.
Dziękuję. Zapraszam.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Serce zamrożone jak zegar stanęło, już nie chce bić, bo jakoś tak nie widzi siebie w tym i nie wie, czy ciał.
Jak tu zanim tu schodziłem, to jeszcze czytam sobie w internecie, wpisuję w Google hasło tam chrypka, takie sprawy, co może oznaczać i oczywiście według Google już mam raka, więc muszę szybko kończyć, żeby, wiecie, żeby przeżyć to. No i tak, następna piosenka nazywa się Mars.
I świecić będzie nam 9 nowych nieodkrytych słońc.
Jest ze mną też moje wybujałe ego, ale tego też nie widać, albo może czasami w trakcie tego koncertu wyjdzie gdzieś na jaw poprzez mój aparat mowy, ale generalnie go nie widać.
Byle wieczności stan pozostał wieczny nam.
Czy dobrze się bawiliście? Zagajnik pozdrawia. Ja tu muszę nakręcić, wiecie, wszystko, że... Czy dobrze się bawiliście? Zagajnik pozdrawia. Dzięki.